Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj odcinek nie jest poświęcony jakiejś grze, czy to na peceta, czy też może na smartfona, ale pewnej aplikacji dobrze wszystkim znanej, z której każdy korzysta. Tak, oczywiście mowa tutaj o Messengerze, e, który w grudniu miał awarię i niestety kilka funkcji w związku z tą awarią się pozmieniało, a dokładniej zniknęła nam między innymi możliwość tworzenia pseudonimów oraz na przykład e, nie ma dostępu w tym momencie do galerii zdjęć w naszej konwersacji, tak jak to było przez długi, długi czas wcześniej. Ale akurat co do tego e, tematu jest na to inny sposób i da się te zdjęcia w łatwiejszy sposób niż przewijanie całej konwersacji z daną osobą, czy na grupie ewentualnie mm, odnaleźć. Także ja za chwileczkę właśnie ten sposób Wam pokażę. Dużo osób już o tym wie, ale jeszcze też duża część nie wie o takim sposobie i dlatego też powstał ten filmik, żebyście mogli sobie bez problemu, ci, którzy nie wiedzą, przeglądać wszystkie nasze zdjęcia wysłane w danej konwersacji, oczywiście bez większego problemu. No i oczywiście ja już tutaj mam odpaloną taką fejkową konwersację na potrzeby tego filmu, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. No tutaj akurat są same memy, ale ta nie przeszkadza w żadnym wypadku jak najbardziej. I teraz musimy kliknąć sobie w ostatnie wysłane zdjęcie na tej właśnie naszej konwersacji. I kolejnym krokiem, jaki musimy wykonać, żeby swobodnie przewijać sobie między właśnie tymi fotkami, to jest przesuwanie palcem od strony lewej do strony prawej. I jak widać, zdjęcia nam się przesuwają swobodnie. Wszystkie te zdjęcia, które właśnie były wysłane, będą nam się tutaj przesuwać. Nie musimy szperać między tekstem a właśnie zdjęciami wysłanymi. I bardzo prosta rzecz, można w taki sposób właśnie sobie e, tutaj to przeglądać. Dodam też, że Facebook w wersji na komputer i czaty na nim dostępne działają w takiej samej formie jak wcześniej, jeśli chodzi właśnie o zdjęcia. Także tutaj w tej kategorii się nic nie zmieniło i pozostaje bez zmian. E, wszystkie te ogólnie zawirowania, jakie dzieją się z Messengerem w ostatnim czasie, jak tłumaczy ogólnie właśnie zespół Facebooka, są spowodowane tym, że wprowadzają zmiany w ochronie prywatności na terenie tam kilku państw, włącznie z tym, że również na obszarze Unii Europejskiej. Podobno te wszystkie funkcje, które były wcześniej, typu właśnie ta galeria zdjęć, jak i również na przykład pseudonimy, ma to wrócić, ale kiedy, no to póki co nie wiadomo. Takich informacji nie udało mi się uzyskać, ale nie temu już nasz odcinek dzisiejszy jest poświęcony. Ja pokazałem Wam to, co właśnie miałem do przekazania, żeby nieco ułatwić Wam życie. I w takim wypadku w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Ja zachęcam standardowo do zostawienia łapki w górę. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie komentarz, czy wiedzieliście o tej metodzie, czy też nie. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego i siemanko.